I o, Dipsy dzisiaj jedzonko przygotowuje. <laughs> Dla teletubisiów i o. I o, Dipsy coś pysznego przygotował. I o, a co to jest takiego? I o, Dipsy, cóż ty zrobił do jedzenia?
Dipsy, hm, co to takiego jest? Możesz mi to wytłumaczyć? Hm, mamy takie coś jeść?
I o, Noo noo, to nie jest dla ciebie. To dla teletubisiów. Ty jesteś przecież odkurzaczem.
Hmm, coś w tym jest, coś w tym jest.
Teletubisie, to jest Kinder Niespodzianka. <laughs> Wyczarowałem je. <laughs> I tam jest w środku czekolada. I zabawka. I o, Dipsy bardzo jest ciekawy, co tam w środku jest.
Noo noo też jest ciekawy. Mówiłeś czekolada? Hmm, Noo noo lubi czekoladę.
Ależ, Noo noo, przecież odkurzacze nie jedzą, odkurzacze sprzątają. Noo noo nie je czekolady.
Hmm, masz rację, zapomniałem.
A my otworzymy tę Kinder Niespodziankę dla naszych teletubisiów i zobaczymy, co znajduje się w środku. I mamy tą przepyszną czekoladę, którą zaraz teletubisie sobie zjedzą. A my pierw zobaczymy, jaki smerf znajduje się w środku. Czyżby to była nasza ukochana smerfetka? O tak, o tak, o tak! Która idzie sobie na zakupy. Tak, smerfetka idzie sobie na zakupy, a w swoich torbach ma różne prospekty.
La, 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 la. La, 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 la.
Tak, tu włożymy do jednej torby. Proszę, smerfetko, troszkę wystaje. Nie chcę za mocno wciskać, bo zaraz mi się rozwali cała smerfetka.
La, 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 la. Smerfetka idzie na zakupy. I o, smerfetka na zakupy. I o, smerfetka na zakupy. Dobrze, teletubisie się będą teraz zabierać do czekolady.
Hmm, Noo noo musi posprzątać ten bałagan.
Noo noo, poczekaj, to czekolada, to nie są śmieci, Noo noo.